Masz trzy sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapusie do góry, bo inaczej ja przyjdę.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo hubba hubba woo woo.
Teraz my będziemy oglądać Huggy wuggy versus Lalka ze Squid Game. No a jeżeli ty za trzy sekundy zdążysz zostawić lapusi do góry sybika z dzwonkiem, będziesz całe życie mieć farta. trzy, dwa, jeden. Zostawiliście? Banda, jesteście sztos. Okej, dobra, dobra, już jesteśmy, patrzcie. Lalka, Huggy wuggy stoi, klucz, lalka, co się dzieje w ogóle? No, ona jest za niska. Boże, jaką on obrzydliwą twarz miał. Ona też, fu. O Boże. O, o. Co ona z nim robi? Boże, ale ona jest wybredna. <laughs> On taki... O Boże. To on ma moc super tego Siren Heada? <laughs> Obsikany ma, no. Obsikańczyk. O Boże, już nie ma tego. Go. I coż tu się teraz wydarzy? Oni się chowają, no jasna sprawa, bym też się chował. I wszystko się dzieje na tej fabryce właśnie. Ona tutaj taka jak animacja. O, cześć. Hmm. A to ona ma cztery ręce, no właśnie. Dziwne. Ogień to jest najstraszniejsze dla Huggy Wuggy pewnie. Bo on jest z tego, z nitek zrobiony czy z czego. Uja. <clears throat> O, o. Co oni mu zrobili? <gasps> Boże. Co on taki nagi, biedny? O Jesus Christ. <laughs> Gruba akcja, co nie? O, dobra. Among Us, okej. Kto tu wygra? F N F, dawajcie, dawajcie. Dlaczego jest ta gierka popularna w ogóle? Napiszcie mi w komentarzach. Kto z was w ogóle gra w F N A F T? Night Funking. Dobra, on wygrał. Super. Dobra, tutaj u nas ja będę wam trochę tłumaczył. <laughs> Stop, nagrane. W końcu, Jamie, gdzie jest moja kawa? Proszę, mister Huggy.
Włączcie już to cholerne światło. Jak wy mnie wszyscy wkurzacie. Huggy zrób to, Huggy zrób to. Huggy się uśmiechaj, to ja już mam usta, wszystko mi już wiszą tak i zęby, o Boże, biedny. Jak mnie wszystko wkurza. <laughs> O! O! Oho, kto tu się pojawił? Cześć, cześć, jesteś tutaj nowa? A ona nawet nie zwraca na niego uwagi. On gra główną rolę w, w jakimś tam tym... W pawilionie. Będziesz kawę? <laughs> Pewnie wiecie, o co tutaj chodzi. Ja twoje majtki pram codziennie, wszystkie sprawy, a ty tutaj z jakąś... <clears throat> No właśnie. O, cwaniaczek. No to co na temat jutro? Och. Tak, a my lecimy dalej. U nas tutaj coś creepy zaraz będzie. Tutaj u nas będzie coś anime. O, boyfriend. To jest boyfriend? Napiszcie w komentarzach. To chyba on, tak. I Huggy wuggy, lagi, szmagi, wagi, Poppy Playtime. Kto wygra w tej super walce? Na kogo stawiacie? Hmm. Nie wiem. Stawiam na Huggy Wuggy, jasna sprawa. Napiszcie w komentarzach, na kogo stawiacie wy. Pewnie zaraz będzie, co nie? W ogóle bardzo fajne te animacje, co nie? Jak myślicie? Mi się podobają w, w stylu anime. Tak to wygląda. Patrzcie, Huggy Wuggy nawet wygląda fajnie w stylu anime. Wszystko takie jakieś, no nie wiem, no fajnie to wygląda. Huggy Wuggy tak wyrysowany w cieniu stoi, widzicie? Fajnie. Nawet tak cienie wyrysowały. Spoczko. Tu, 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 tu. Walka się zaczęła, kto wygra? Dawajcie, dawajcie, macie jedną minutę, żeby napisać, kto wygra. <laughs> Ten taniec, ja nie mogę, Boże, serio. Dobra, ja stawiam na Huggy Wuggy, na pewno. Boże, ale taniec, matko jedyna. Huggy Wuggy się naoglądał chyba TikToków, co nie? Dobra, boyfriend zapomniał o swojej dziewczynie w ogóle.
Boże, on jest śmieszny tutaj. Nikt nie wie, o co oni śpiewają, o co im chodzi, ale dobrze. Jest okej. Czy może wy wiecie, o co chodzi? Ja nie wiem, o co chodzi. I... Widzicie, Huggy Wuggy go już zniszcza po prostu. On już go trzyma tak. A co, czemu on ma czerwone oczy? Kto wygrał? Huggy Wuggy wygrał? Huggy Wuggy przegrał? Co? No, kto napisał, że boyfriend wygrał? Gratulacje, wygraliście. Dobra, ja już się dowiedziałem, jak ta dziewczynka się nazywa. Kissy Missy. No właśnie. <clears throat> Poppy Playtime, Huggy Wuggy i Kissy Missy. Szok. No, on, on, on podotykał ich i oni zaczęli go bić ob twarz. No właśnie, on taki: co? Co się dzieje? Te pluszaki żyją? On takie ma głębokie niedowierzanie. Patrzcie na jego twarz, bo co mu jest? No właśnie. Tak, Kissy Missy tutaj pada, ten ochroniarz co on robi? No ja wiem, on zaraz po prostu jej pousuwa ten. Pobije ją po ręce i nie wiem, co się stanie. No ona spadnie. Boże, co mu z twarzą się stało? Jaki on obrzydliwy. <gasps> On ją kieruje? To toż zabawka, którą on może kierować. O Jezus. Serio? Kto to? To Huggy Wuggy, Poppy Playtime, no właśnie. Jak? Nie wierzę po prostu. No way. No a teraz, banda, klikajcie na jeden z tych czterech filmików, które są naprawdę sztos. No a ja wam dziękuję, że byliście. Z wami był Maximshust i wszystkim pa!